Ciąg siedemnaście, a to jest podsumowanie maja. E, Trochę się spóźniłem, bo w sumie zapomniałem, bo się skupiałem na tym challenge'u, co robię, że codzienne filmy. I zapomniałem, dzisiaj jak nagrywam to jest czternastego czerwca i prawdopodobnie chyba dziś wystawię, zobaczę. No ale dobra, lepiej teraz niż w ogóle. No, więc y, zaczynamy od wyświetleń. Wyświetlenia to jest, nie wiem czy... Mi się wydaje, że to jest rekord ogólnie kanału wyświetleń w miesiącu. Nie mogę sobie przypomnieć, czy były lepsze. Chyba nie. No, prawie trzy i pół tysiąca, więc to jest dużo. E, tutaj był fajny, tu już pra- tu trzysta pięćdziesiąt wyświetleń, ale tu wtedy, bo live'ów dużo robiłem. No. E, godzin też dużo, tu nawet w jednym dwadzieścia godzin prawie, to jest ładnie, teraz już trochę mniej. A nie, no, no bo to wtedy nie robiłem mniej już filmów, miałem chwilową przerwę. No, też ładnie, no bo na przykład patrzcie na dziewiętnasty, to sto czterdzieści przez cały rok dziewiętnasty, więc no i tak samo, a wyświetleń. Szkoda gadać. Dobra. Yy, subskrypcji bardzo dużo. To chyba nie był rekord w miesiącu, było więcej, chyba siedemdziesiąt lub osiemdziesiąt. Był jakiś taki moment w dwa tysiące osiemnastym, że nawet w jeden dzień trzydzieści trzy. Chyba tutaj siedem, jeden, osiem, tu ładnie szło, ładnie. Tutaj chwila przerwy, tu po cztery. No ładnie, tu już trochę minęło, ale jest, dobrze idzie, bo już mamy aktualnie sześćset trzy subskrypcje, więc tylko trzysta dziewięćdziesiąt siedem subskrypcji do tysiąca, więc jesteśmy bliżej niż, e, niż dalej, więc jest dobrze. No, zarobki to tam wiadomo, nie zarabiam. E, najpopularniejszy film w maju to jest właśnie Nowa Praca z For Life'a, też ładnie. Jeszcze nawet ten z zarobkiem na For Life'ie pięćset uzyskał, no i oczywiście live'y, no i jeszcze nawet trochę, prawie sto wyświetleń kupiłem Buffalo, więc no trochę dla mnie to śmieszne, bo no, no nie wiem, czy to był jakiś ciekawy film, no ale dobra. Yy, wyświetlane miniatury też ładnie, tutaj nad po dwa, ale w sumie wam pokażę, może jeśli będziecie chcieli, mogę wam pokazać statystyki z moich dwóch kanałów, czyli z kanału farmingowego i z grami mobilnymi. Macie y, link oczywiście w opisie do tych kanałów, bo już farminga prawdopodobnie nie będę nagrywał. Nagram odcinek, dlaczego już przestaję.
Yy, no, to są angielskie kanały. Yy, w planach mam jeszcze dwa też angielskie otworzyć, ale to jak studio się rozwinie. Dobra, mniejsza z tym. Yy, prawie trzy, no w zaokrągleniu trzydzieści tysięcy wyświetlonych miniatur, no to jak ktoś się nie zna, no to to jest yy, wyświetlenia miniatur, to że się film wyświetlił na głównej stronie. Znaczy tutaj jest pokazane, że w wyszukiwarce funkcja przeglądania to jest jedna i to praktycznie sa-, a nie, no przeglądania to jest, że przegląda, a strony no to w ogóle, że wchodzi na YouTube. Proponowane filmy to jak oglądacie jakiś film i potem wy ma-, macie jeszcze jakieś inne, no powiadomienia to in, i inne, prawda? Na przykład, nie wiem, tam z Facebooka czy z Discorda, coś takiego, mm, jest zewnętrzne. Ach, s-, na Google serio ktoś wpisuje z Discorda, Facebooka, no może komuś wysyłałem, ale no nie wiem, jakieś tutaj dziwne. Lubiane to jest For Life. Yy, no wyszukiwania sam For Life. Yy, no i oczywiście For Life, tak. Yy, no M T A to jest góruje. Teraz tutaj było trochę słabo, bo... Ale tu ładnie. Jest ładnie. Ale jak wystrzelił ten mój kanał z grami mobilnymi, to to, to jest nie do przebicia tutaj na moim. To już bym musiał, nie wiem, po trzy albo cztery filmy dziennie lub live'y dwunastogodzinne robić, to wtedy tak, ale ładnie. Współczynnik klikalności, jaki jest o tej pisze, czy nie? Ale chyba tego dziesięć, więc no nie jest źle. Nie źle, bo tutaj widać, tu są większe, tak? Tylko to takie średnie bierze, bo tu nieraz jest o mniej, nieraz więcej, to takie też do końca. Yy, no wyświetlenia, unikalni widzowie to jest taki, że wejdzie, już nie przyjdzie, taki po prostu jednorazowy, no to, no to najwięcej oczywiście na live'ach, no bo niektórzy wchodzą, wychodzą. Yy, zaangażowanie to jest z godziny, a i średni czas oglądania to są trzy minuty. No i możecie też napisać, jakie chcecie, bo ja tak myślę, że tak dziesięć jedenaście minut to jest optymalny film, bo nie za krótko, nie za długo, bo jak wezmę mniej niż dziesięć minut, to za to YouTube ma taki film gdzieś, tak? Yy, no, tutaj jakieś te karty, jak wam je robiłem jakieś. Ponoć mieli usunąć już pierwszego czerwca, więc coś będą nowego robić. Odbiorcy, no to są unikalni. Średnia liczba no tego, to też w sumie sam nie wiem, co to. Yy, o! Nowe T. Tutaj to oczywiście kłamią. Języki. Bez sub-, a, subskrybować, widzicie, jak tu słabo idzie. Yy, Ukraina. Z, ach. No i tutaj z trzystu tych, właśnie, nie, za, nie zapominajcie dzwoneczka dawać, bo to widzicie. Yy, dostają tylko, a dobra, tam szkoda gadać. A co to jest w ogóle? Kiedy twoi widzowie oglądają YouTube'a? Ej, to jest dobry ten. Najczęściej yy, W poniedziałek. Czyli y, ogólnie w poniedziałek najwięcej ogląda, rozumiem. I w przedziałach od dwunastej do y, dwudziestej drugiej. No to o piętnastej filmy są, staram się, no nieraz mi nie wyjdzie. No więc, no ale to już z tego wsz- tego podsumowania będzie wszystko, no bo co tu wam jeszcze pokazywać? Po prostu no, był chyba najlepszy, nie wiem czy... Nie no, mi się wydaje, że najlepszy, bo najwięcej miałem w marcu dwa coś, no najlepszy, no ale godziny to już w ogóle, to już wiem, bo nawet patrzcie w ciebie, no. Dobra, nie będę tutaj narzekał, jest dobrze, więc dzięki za wszystko, cześć, do następnego.